Na całym świecie suplementy diety cieszą się obecnie sporą popularnością. Nic zatem dziwnego, że internetowy rynek suplementów w Polsce również rozwija się dosyć dynamicznie. Musisz jednak wiedzieć, że ze sprzedażą suplementów diety przez internet wiążą się określone wymagania prawne. Nie są to zwykłe produkty, dlatego przy ich sprzedaży konieczne jest przestrzeganie dość szczegółowych regulacji. Jeżeli planujesz wejść do branży suplementów diety i sprzedawać je przez internet, no to ten odcinek jest zdecydowanie dla Ciebie. Na koniec dostaniesz małe podsumowanie najważniejszych informacji. A teraz czas się przedstawić. Jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, to zostań ze mną, a jeżeli kolejny, to przewiń o te piętnaście dwadzieścia sekund. Cześć, mam na imię Arek i jestem prawnikiem wspierającym biznesy w ich rozwoju. Moja kancelaria Creativa Legal pomaga prawnie spółkom technologicznym, startupom, sklepom internetowym i agencjom marketingowym. Właśnie sklepy internetowe, sprzedaż suplementów diety przez internet to jest e-commerce, dlatego dzisiaj będziemy się tym zajmować. I okej, to zaczynajmy.
Woo! Let's take this thing higher. Higher than you ever been. Stand tall like Everest. I mean higher. You ain't gotta settle in. Go places they never been. We go higher.
I zacznijmy od podstaw. Czym jest w ogóle suplement diety? Będzie trochę przepisów, trochę ustaw niestety w dzisiejszym odcinku, ale tak jak powiedziałem na samym wstępie, jest to dosyć mocno regulowana kwestia. I zgodnie z ustawą o bezpieczeństwie żywności i żywienia, suplement diety jest środkiem spożywczym, którego celem jest uzupełnienie normalnej diety, będącym skoncentrowanym źródłem witamin lub składników mineralnych lub innych substancji wykazujących efekt odżywczy lub inny fizjologiczny, pojedynczych lub złożonych, wprowadzonym do obrotu w formie umożliwiającej dawkowanie. I cokolwiek <laughs> zrozumiałeś z tej definicji, to po prostu odsyłam cię do niej, żebyś na spokojnie mógł ją przeczytać w Google. Natomiast jak wynika z tej definicji, suplementy diety zaliczają się do środków spożywczych. I co ważne, nie są one lekami w rozumieniu przepisów prawa farmaceutycznego. I informację o charakterze suplementów należy umieścić w opisach poszczególnych produktów oraz w regulaminie takiego sklepu internetowego. I odpowiedzmy sobie na kolejne pytanie. Czy sprzedaż suplementów diety online trzeba gdzieś zgłosić? Przed rozpoczęciem sprzedaży takich suplementów musisz dokonać odpowiedniego zgłoszenia do inspekcji sanitarnej. Pamiętaj, że dokonywane przez Ciebie zgłoszenie może dotyczyć sprzedaży suplementów, które są aktualnie dostępne na rynku, albo takie, które nie są jeszcze dostępne, czyli samodzielnie je produkujesz. Jeżeli chcesz oferować w swoim sklepie suplementy, które już są legalnie dostępne na rynku, zobowiązany jesteś złożyć taki wniosek o wpis do rejestru zakładów podlegających Urzędowi Kontroli Organów Państwowej Inspekcji Sanitarnej. I zgodnie z obowiązującymi przepisami musisz zrobić to najpóźniej na czternaście dni przed rozpoczęciem sprzedaży.
I sprawa jest nieco bardziej złożona, jeżeli chcesz wprowadzić do obrotu nowy suplement diety, który no nie był po prostu dostępny wcześniej na rynku. I w takim przypadku musisz złożyć odpowiedni wniosek do G I S-u, czyli Głównego Inspektora Sanitarnego. Na szczęście powiadomienia dokonuje się w formie elektronicznej poprzez wysłanie formularza, czy prostego, nie będę oceniał, to już zostawiam Tobie do oceny. Natomiast ten formularz jest po prostu dostępny na stronie internetowej Głównego Inspektoratu Sanitarnego, czyli G I S. Ale idąc jeszcze głębiej w ten temat, skoro chcemy sprzedawać suple przez internet, to jak prezentować te suplementy w tym sklepie internetowym? Podmioty, które sprzedają suplementy diety na odległość, muszą spełniać określone wymagania obowiązujące na mocy rozporządzenia Parlamentu Europejskiego i Rady Unii Europejskiej w sprawie przekazywania konsumentom informacji na temat żywności. I opis suplementu diety sprzedawanego przez internet czy w sklepie internetowym musi zawierać takie informacje jak nazwa produktu, wykaz składników, ilość określonych składników lub kategorii tych składników, ilość netto, wszelkie specjalne warunki przechowywania lub warunki użycia danego suplementu, nazwę lub firmę podmiotu wprowadzającego do sprzedaży, informacje o zawartości alkoholu, jeżeli oczywiście ten suplement diety zawiera jakiś alkohol, instrukcje użycia i tak dalej. Wszystkie te informacje muszą być dostępne dla konsumenta jeszcze przed dokonaniem zakupu. Dodatkowym wymogiem jest udostępnienie tych informacji w języku polskim. No ale myślę, że to jest dosyć oczywiste, chociaż nie, nie jest to oczywiste. Także pamiętaj, musi być taka informacja zawarta w języku polskim, dla konsumenta polskiego szczególnie. I co ważne, bo takie próby też mogą mieć miejsce, nie jest dopuszczalne przekazanie konsumentowi tych informacji poprzez umieszczenie w opisie produktu linku, który będzie odsyłał na stronę internetową producenta. Oznacza to, że te wymagane informacje muszą, czy ty musisz umieścić bezpośrednio na karcie produktu w swoim sklepie. Nie możesz linkować gdzieś tam dalej do Wikipedii na przykład, tak? Już pół żartem, pół serio. Natomiast idąc jeszcze dalej, jak znakować suplementy diety? I w tym przypadku szczegółowe wymagania dotyczące oznakowywania suplementów diety określać będzie rozporządzenie ministra zdrowia w sprawie składu i oznakowywania suplementów diety. Jest tutaj dosyć sporo tych przepisów, dlatego dodatkowo powiem, że oczywiście zapraszam, czy zachęcam do odsłuchania całego podcastu, ale również ze względu na trudność tego tematu dzisiejszego zachęcam Cię do przeczytania artykułu u nas na naszym blogu. Link do tego artykułu umieszczę w opisie. Natomiast jak wpiszesz sobie w Google, jak prowadzić sprzedaż suplementów diety przez internet, to najpewniej gdzieś tam wysoko wyskoczymy pod marką Creativa Legal. Także zachęcam Cię również do powrotu po odsłuchaniu tego odcinka do tego artykułu.
Wracając do tematu. Jak oznakowywać suplementy diety? Na opakowaniu suplementu diety i najlepiej również w karcie produktu muszą znaleźć się takie rzeczy jak określenie, że to jest suplement diety, nazwy kategorii substancji odżywczych lub substancji, które charakteryzują ten produkt, porcję produktu zalecaną do spożycia w ciągu dnia. Kolejna kwestia to ostrzeżenie dotyczące nieprzekraczania zalecanej porcji do spożycia w ciągu dnia, stwierdzenie, że suplementy diety nie mogą być stosowane jako substytut zróżnicowanej diety i stwierdzenie, że suplementy diety powinny być przechowywane w sposób niedostępny dla małych dzieci. Ponadto znakowanie suplementów diety, jak i innych środków spożywczych musi być zgodne z rozporządzeniem Ministra Rolnictwa i Rozwoju Wsi w sprawie znakowania poszczególnych rodzajów środków spożywczych. I tak jak powiedziałem, bardzo, bardzo mocno <laughs> zachęcam Cię do przeczytania również artykułu na naszym blogu w tym temacie. I ostatni temat, czego unikać przy prezentacji suplementów diety w sklepie internetowym. Oprócz oczywiście odwrotnych sytuacji, o których <laughs> opowiedziałem przed chwilą, czyli wymogów, które są niezbędne i braku prezentowania ich, no to prezentując suplementy diety w swoim sklepie, powinieneś lub powinnaś przede wszystkim unikać przedstawiania ich jako leków. Myślę, że to jest oczywiste, ale marketing może mieć różne pojęcie w tym zakresie, w związku z tym pamiętaj o tym. W szczególności nie powinieneś umieszczać w opisach produktów informacji sugerujących ich lecznicze właściwości. Kolejna rzecz, którą marketing może chcieć robić, więc również warto na to zwrócić uwagę. Dodatkowo, jeśli oprócz suplementów diety sprzedajesz także w swoim sklepie leki, to obie kategorie produktów powinny być wyraźnie rozdzielone w ramach Twojego sklepu. Na przykład poprzez umieszczenie ich na osobnych podstronach, kategoriach, zakładkach. Konsument musi dokładnie wiedzieć, czym jest dany produkt i że suplement diety nie jest produktem leczniczym. Te wskazówki wynikają z faktu, że zestawienie suplementów diety z lekami może być uznane też za nieuczciwą praktykę rynkową, naruszającą interesy konsumentów, co będzie dla Ciebie na koniec dnia poważnym problemem. I teraz czas na małe podsumowanie. Zanim zaczniesz sprzedawać suplementy diety przez internet, jest kilka rzeczy, o które musisz zadbać. Przede wszystkim uzyskaj wpis do rejestru zakładów podlegających urzędowej kontroli organów Państwowej Inspekcji Sanitarnej, jeżeli sprzedajesz suplementy, które są już dostępne na rynku. Natomiast jeżeli chcesz sprzedawać czy wprowadzić po raz pierwszy do obrotu suplement diety wcześniej niedostępny na rynku, to zgłoś to głównemu inspektorowi sanitarnemu, czyli G I S-owi. Kolejna rzecz to odpowiednio oznaczaj sprzedawane suplementy diety. Kolejna, udostępniaj kupującemu wszystkie wymagane informacje przed dokonaniem zakupu. Nie wprowadzaj konsumenta w błąd, sugerując, że suplementy diety może mieć właściwości zapobiegania jakimś chorobom lub coś leczyć.
Pamiętaj również, że zgodnie z obowiązującymi przepisami suplementy diety są środkami spożywczymi, a nie lekami. W sklepie internetowym należy umieścić wyraźną informację o charakterze suplementów diety. Oznakowanie tego suplementu musi zawierać określenie suplement diety i inne prawnie wymagane informacje, między innymi określone w ustawie o bezpieczeństwie żywności i żywienia. No i to tyle na dzisiaj. Jeżeli masz jakieś pytania lub szukasz profesjonalnego wsparcia, to zawsze możesz się ze mną skontaktować. Mojego maila i link do formularza kontaktowego znajdziesz w opisie do tego odcinka. Jeżeli chcesz, żebym poruszył jakiś konkretny temat lub rozwinął coś, o czym mówiłem w dzisiejszym odcinku, to również możesz do mnie napisać. Zachęcam na koniec do pozostawienia oceny mojego podcastu w swojej aplikacji. Będę Ci za to bardzo, bardzo wdzięczny. Widziałem też, że na Spotify można zostawić komentarz, także zostaw ten komentarz, będę czytać. Dzięki wielkie, do usłyszenia. Cześć.
Let's take this thing non-stop. It's time to go higher.